Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj iPhone SE 2020 wpadł do mnie dzięki znajomym, dzięki za użyczenie. Co to za sprzęt, jak to wygląda, co to za smartfon. No, sobie chwilę pogadajmy, oczywiście przetestujemy go, sprawdzimy. No cóż, smartfon przypomina nam rzeczy, które dawno, dawno temu widzieliśmy, czyli jakieś iPhony 8, 7, tego typu tematy. No gdyż bardzo on nawiązuje do tego otóż to wyglądu, tego klasycznego wyglądu, które Apple nas przyzwyczaiło. Wiele osób myślę, że lubi ten wygląd, więc sobie trochę o nim pogadajmy. iPhone już wyjęty, jak widzicie, z pudełka, w moim przypadku wersja czarna. Zobaczmy, co w ogóle dostajemy tym razem w środku. W środku jest chyba klasyka, taka jak zwykle, coś tu się rozwalam. Ale oczywiście smartfon był zafoliowany, bo to jest normalne. Dostajemy jak zwykle biodoładowarkę 1 amperową, nic nowego. Słuchawki na porcie Lightning, gdyż oczywiście ten smartfon już nie ma portu słuchawkowego, kabelek. No i praktycznie to jest wszystko. Wszystko, co dostajecie, czyli odnośnie wnętrza, jakaś naklejka pewnie, te sprawy, Design by Apple in California. Nic dodać, nic ująć, wersja 64 giga, występują różne. No i dobra, sam smartfon, wygląd. Wygląd z tyłu szkło, czyli już troszeczkę inaczej niż w iPhone SE. Jak widzicie, jeden aparat, który trzeba przyznać, że nie da się ukryć, że on troszkę, mówiąc krótko, odstaje. Dioda doświetlająca, tu też mamy mikrofon, logo jabłka, od dołu to co zwykle, czyli port Lightning, głośnik jeden, też drugi gra tutaj z góry, więc jest stereo jak na taki sprzęcior. Oczywiście na froncie też jest kamera, teoretycznie miało być coś tu być olofowego, które pomaga w trochę w mniejszej ilości odcisków, ale ja tego nie zauważam. Z lewej strony jak zwykle mamy przycisk power, kwestię związaną z podłączeniami ewentualnych kart SIM, no i tutaj niestety jest jeden, chyba że da się duala zrobić z eSIM-a. Tego jeszcze nie sprawdziłem, myślę, że tak, ale nie dam sobie za to teraz głowy uciąć. Przyciski głośności, przycisk, który zawsze lubią użytkownicy Apple'a, czyli wyciszanie smartfonu od góry czysto. Dobra, co w samym smartfonie? Myślę, że to jest najważniejsze, od tego trzeba by tutaj zacząć. Pierwsze co, ekran 4,7 cala, Retina HD, tak to się nazywa, czyli mamy 1334 na 750 pikseli, co daje nam 326 pikseli na cal. Ekran, jak widać, no to jest jakiś pewnie IPS, o coś podobne. Kąty widzenia całkiem spoko, na pewno nie jest to żaden OLED, AMOLED, ani nic tym podobne, w ogóle nie ma Always on Display. Ale no, powiem Wam tyle, że telefon dobrze leży w dłoni, to na pewno jego rozmiar ma znaczenie. Dla tych, którzy lubią małe smartfony, myślę, że może być to całkiem fajne oczywiście wyjście. Jasność około 625 nitów. Sprawdźmy sobie w ogóle, jak on właśnie świeci na maksa. To jest praktycznie maks, minimum.
No jest minimalnie, że aż ja już się zaczynam w tym odbijać. Zostawmy go sobie wyżej. Tak mniej więcej to wygląda. Co jest najfajniejsze? Z sercem tego smartfona jest procesor A13 Bionic, czyli to, co mamy w najnowszych iPhone'ach tegorocznych, dostajemy w najtańszym w sumie iPhone'ie jak na chwilę obecną, czyli SE. No, całkiem ciekawa opcja. Dodatkowo jest wodoodporność. Fakt, że nie IP68, tylko IP67, więc daje to w jakiś tam sposób radę też pod wodą, co oczywiście pierwszy iPhone nie miał, SE oczywiście, o którym tutaj wspominam, nie miał takiej opcji. Fotograficznie, no nie jest tu zbytnio bogato, ale no to ma być po prostu iPhone Bieda Edition, tak to może nazwijmy. 12 megapikseli ze światłem 1.8, maksymalnie pięciokrotny zoom cyfrowy. Samej aplikacji aparatu, no na pewno brakuje paru rzeczy. Nie ma trybu manualnego, ale to chyba wszyscy wiedzą. Mamy poklatkowy, zwolnione tempo wideo, zdjęcie, portret, panorama. No i niestety nie ma trybu nocnego. To jest trochę według mnie na minus, powinien taki być. Szkoda, że tutaj Apple sobie go oczywiście nie wrzuciło. Myślę, że mogłoby to przydać się wielu osobom, przydatna sprawa. No niestety tutaj nie mam. Oczywiście smartfon nagrywa nam 4K w 30 klatkach maksymalnie lub też 60, Full HD wiadomo, też 720p standard. Jest teoretycznie ten cyfrowy zoom, co widzicie. Gdzieś tu sobie zoomujmy, pięciokrotny, ale wiadomo, kto będzie robił zdjęcia w cyfrowym zoomie, każdy będzie robił to ręcznie, więc pod tym względem tak to nam się zapowiada. Z przodu mamy 7 megapikseli, nie zauważyłem żadnego rozpoznawania twarzy, więc tylko i wyłącznie smartfon, ten aparat, który ma światło 2.2, będzie służyć do robienia fotek, wiadomo, kto potrzebuje, ten robi tego typu rzeczy. No i cóż, jest to, co by wszyscy chcieli mieć w nowych iPhone'ach, a nie ma, czyli jest Touch ID. Fajnie działa. Mam skonfigurowanego jednego palucha. Nie jest to teraz przyciskiem, jest to po prostu płytką, ale dzięki haptyce, którą sobie możecie przy starcie ustawić w trzech poziomach, macie wrażenie, że on po prostu się... O, teraz nie złapał. Że coś tu się wciska. Oczywiście podwójne też działa. No, ciekawe, ciekawie. Fajne odczucie tej haptyki, to Wam powiem na pewno, że jest takie no specyficzne. Mi się to podoba, więc to powiedziałbym już tak na wstępnie na plus dla otóż tego smartfona. I no to co powiedziałem, głośniki stereo. Stereo w iPhone'ie, takim niedrogim, też mi się podoba. Jest to, myślę, że przydatna sprawa. Fajnie, że w końcu tak będzie tutaj można sobie stereofonicznie słuchać. No i na razie w sumie tyle. Jaki tutaj iOS? Co mamy, jeżeli chodzi o kwestię systemu na chwilę obecną? Gdzieś tutaj sobie zobaczmy, co tu jest w ogóle w samym informacjach o fonie. No praktycznie chyba 13 ileś wersja, ale zaraz ja tu sobie trochę już aplikacji poinstalowałem, żeby móc się pobawić, poogarniać. Zobaczcie sobie, jak to działa. Oczywiście jest ta standardowa tutaj Takie menu, gdzie macie wszystko, od góry powiadomienia, więc tutaj centrum sterowania, no wiadomo, można sobie przeklikać powiadomienia. No praktycznie wszystko, co być powinno w tym telefonie jest. Wygląda praktycznie jak każdy smartfon od Apple'a. Działa w miarę, jak widać, nie jest może super demonem, ma na pewno troszeczkę mniej RAMu niż nowsze wersje. Niestety oczywiście Apple, jak to zwykle wiemy, nie chwali nam się ilością RAMu w tym smartfonie, ale wiemy, że tego RAMu jest tylko 2 GB, więc na pewno tak bardzo wydajne to nie będzie jak smartfony, które mamy inne właśnie z tym procesorem Bionikiem właśnie od Apple'a. Też ciekawe, występuje w kilku wersjach pamięciowych, teoretycznie nawet chyba 16, 32, 64, 128. Nie można oczywiście ich rozszerzyć, ale to doskonale wiecie. I cóż, myślę, że na wstępie odnośnie tego smartfona tyle. Ja biorę się za jego testowanie. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć, chcecie, żebym coś przetestował, piszcie w komentarzach, porównam go na pewno z wieloma innymi smartfonami. Coś mi się w ogóle z Wi-Fi wyłączyło. Będziemy sprawdzać, działać. No wstępnie fajnie wygląda, bo jest mały. Małych smartfonów ostatnio na rynku jak na lekarstwo, a mała zabawka z iOS-em dla fanów otóż to tego systemu myślę, że może być całkiem dobrym strzałem w dobre, że tak powiem, stronę, jeżeli ktoś po prostu chce mieć małego iPhone'a, lubił ten stary design. Cóż, testujemy. Na dole oczywiście linki do społeczności, Patronite, macie jakieś pytania, piszcie, dzwoneczek, subskrypcja, komentarz. To się przydaje. No i cóż, dzisiaj tyle. iPhone SE 2020. Bierzemy się za testy. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!